Psalm jedenasty.
Przewodnikowi chóru, Dawidowy. Zaufałem Panu. Jakże możecie mówić do mnie, ulatuj jak ptak w góry? Bo oto bezbożni napinają łuk, przykładają strzałę do cięciwy, aby ukradkiem miotać ją na prawych.
Ten psalm jest jakby rozmową Dawida z ludźmi, którzy doradzają mu ucieczkę przed bezbożnymi. Ci bezbożni szykują się, aby go znienacka zabić. Zdaniem tych ludzi, którzy doradzają Dawidowi, bezpieczny będzie tylko wtedy, kiedy ucieknie. Podobnie jak ptak jest bezpieczny tylko wtedy, kiedy lata tak wysoko, że łucznicy nie mogą w niego trafić.
Kiedy będą zburzone podstawy, cóż pocznie sprawiedliwy?
Ci ludzie, z którymi tutaj Dawid się spiera, uważali go za sprawiedliwego człowieka, ale przestrzegali go przed tym, że ta sprawiedliwość nie wyjdzie mu na zdrowie, bo czasy są takie, że sprawiedliwy nie ma się na czym oprzeć.
Pan jest w swym świętym przybytku. Pan, którego tron w niebie, Jego oczy widzą, powieki Jego badają ludzi.
Dawid nie zgadza się z nimi. Jego oparciem jest sam Bóg. On siedzi na swoim tronie tak samo jak zawsze i tak samo jak zwykle ocenia ludzi. Nie przeoczy nikogo.
Pan bada sprawiedliwego i bezbożnego, a nienawidzi tego, kto kocha bezprawie.
Kryteria, według których Bóg ocenia ludzi, nie zmieniają się. On tak samo zawsze kocha tych, którzy postępują zgodnie z Jego wolą i tak samo jak zawsze nienawidzi tego, kto kocha bezprawie. Dawid taki obraz Boga ma cały czas przed oczami i w nim kieruje się w swoim życiu.
Na bezbożnych zsyła deszcz rozżarzonych węgli i siarki, a wicher palący jest udziałem ich.
Dawid przypomina, co spotkało mieszkańców Sodomy. Oni też uważali, że zmieniły się czasy, że Bóg nie ukarze ich za to, jak żyją, ale Bóg spuścił na Sodomę ogień, który zniszczył miasto i zabił wszystkich mieszkańców. To jest jego odpowiedź dla tych, którzy radzą mu, żeby uciekał, żeby się krył.
Bo sprawiedliwy jest Pan, kocha sprawiedliwość.
Prawi zobaczą oblicze Jego.
Dawid był królem, był politykiem, ale w tym wypadku nie obchodziło go, jakie są polityczne układy i co myślą ludzie. Był zdecydowany trwać przy sprawiedliwości bez względu na wszystko. Nadzieją Dawida jest to, że Bóg jest sprawiedliwy i jest potężny. Zawsze przychodzi z pomocą prawym, bo kocha sprawiedliwość i Dawid nie wątpi, że Bóg pomoże też jemu.
Bóg potężny króluje, Jemu chwała i cześć. Nasz Pan, On potężny jest. Jak grom Jego kroki, błyskawicą Jego pieśń. Nasz Pan, On potężny jest. Pan wcale nie żartował, gdy z raju ich wykopał i nie bez powodu przelał swoją krew. Jego powrót jest bliski, więc lepiej byś uwierzył, że nasz Pan potężny jest. Nasz Pan, On potężny jest wśród chwał. Na niebiosach ma tron, w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, On potężny jest. Nasz Pan, On potężny jest wśród chwał. Na niebiosach ma tron, w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, On potężny jest. Gdy wszędzie była pustka, niebo czarne bez gwiazd, nasz Pan, On potężny jest. On przemówił w ciemności i stworzył ten świat, nasz Pan, On potężny jest. On osąd i karę wylał na Sodomę, zmiłowanie i łaskę na krzyżu nam dał. Mam nadzieję, że zawsze będziemy to pamiętać, że nasz Pan potężny jest. Nasz Pan, On potężny jest wśród chwał. Na niebiosach ma tron, w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, On potężny jest. Nasz Pan, On potężny jest wśród chwał. Na niebiosach ma tron, w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, On potężny jest. Nasz Pan, On potężny jest wśród chwał. Na niebiosach ma tron, w nim miłość, mądrość, moc. Nasz Pan, On potężny jest. Nasz Pan, On potężny jest wśród chwał. Na niebiosach ma tron, w nim Miłość, mądrość, moc, nasz Pan on potężny jest. Nasz Pan on potężny jest.